Okres przedświąteczny to czas jarmarków bożonarodzeniowych. W tym roku spotkanie mieszkańców gminy Łąck zorganizowano w Stadzie Ogierów.
Myślę, że ta impreza, Jarmark Bożonarodzeniowy, wpisze się na stałe w kalendarz imprez gminy. Myślę, że w tym klimacie bożonarodzeniowym, w tej, w tym radości dzisiaj, którą tutaj przeżywamy, każdy z nas doceni to, że właśnie wspólne spotkanie, wspólnie możemy zrobić więcej również dla gminy Łąck.
Główną atrakcją jarmarku były stoiska kół gospodyń wiejskich oraz lokalnych wystawców, a także występy na scenie. Ogromnym zainteresowaniem cieszyły się przejażdżki bryczką, wozy strażackie O S P czy udział w kursie pierwszej pomocy, a na każdego głodnego czekał darmowy bigos. Nie zabrakło świętego Mikołaja oraz rozświetlonej łąckiej choinki. Ciepła i radości nie zabrakło także w gminie Nowy Duninów, gdzie podczas Wigilii pod chmurką mieszkańcy wspólnie kolędowali i dzielili się opłatkiem.
Atmosfera jest wyśmienita, chyba wszyscy są zadowoleni. E, Frekwencja chyba przeszła moje najśmielsze oczekiwania. Oczywiście mamy grudzień, jest to zima, e, warunki może nie są sprzyja- sprzyjające, ale widzę tutaj pełno gorących, ciepłych serc i myślę, że e, to się dzisiaj udało.
Cała impreza była pełna świątecznego klimatu. Ze sceny wybrzmiewały kolędy, uczestnicy mogli odwiedzić kramy kół gospodyń wiejskich, a dużym zainteresowaniem cieszyło się mini zoo oraz ognisko. Na imprezie pojawił się święty Mikołaj, do którego dzieci podczas wydarzenia pisały listy. Po otrzymaniu prezentu można było zrobić sobie z Mikołajem pamiątkowe zdjęcie. Drobin również zorganizował w tym roku jarmark bożonarodzeniowy. Nie zabrakło na nim stoisk z upominkami, ozdobami, a także świątecznymi daniami.
Przede wszystkim mi chodzi o integrację. Integrację kół gospodyń, integrację stowarzyszeń, integrację pozostałych organizacji pozarządowych działających na naszym terenie, jak i w gminach sąsiednich. Myślę, że takie okazje jak dzisiejszy jarmark służą temu, że pewne jakieś, powiedzmy, spięcia ulegają rozładowaniu.
Był to czas wspólnego świętowania, rozmów i uśmiechów. Uczestnicy mogli skosztować wigilijnych potraw, obejrzeć wykonane przez dzieci świąteczne prace artystyczne, a także spotkać się z Grinchem czy Świętym Mikołajem. Całą imprezę zwieńczył koncert zespołu Semperdeo.
trzysta tysięcy światełek rozbłysło w tym roku na Wzgórzu Tumskim. Płockie Ogrody Światła organizowane przez ORLEN to już tradycja.
Jest bardzo wiele motywów, y, które zastosowaliśmy właśnie po to, aby każdy znalazł coś dla siebie. Są i motywy zwierzęce, wiele postaci ludzkich, takich jak baloniarz, kataryniarz. Y, Jest też ramka do robienia zdjęć na, y, y, na media społecznościowe, także każdy tutaj z pewnością znajdzie coś dla siebie. No i punkt główny programu, czyli ponad dziesięciometrowa choinka. Wszystkich zapraszamy codziennie do szóstego stycznia. Generalnie od godziny szesnastej do dwudziestej czwartej, ale w dni świąteczne i w Sylwestra aż do trzeciej w nocy.
Jest to nie tylko piękna iluminacja, ale również doskonała okazja do spacerów i wspólnego celebrowania zimowego sezonu. Aby zmniejszyć koszty energii elektrycznej, na ośmiu budynkach publicznych gminy Bielsk została zainstalowana fotowoltaika.
W ostatnim, w ostatnich latach za korzystanie z prądu płacimy coraz większe faktury, czyli te koszty wzrastają. W związku z tym budowa paneli fotowoltaicznych to było rozwiązanie, które ma nam obniżyć koszty energii elektrycznej.
Panele fotowoltaiczne zostały pobudowane między innymi na szkołach w Bielsku, Zągotach, Ciachcinie i Leszczynie, a także na budynkach GOK-u, klubie dziecięcym Maluszek oraz stacjach uzdatniania wody w Józinku i Smolinie. Koszt tej inwestycji to ponad pół miliona złotych, środki pozyskano z Polskiego Ładu.